Poszłam do pani, żeby ją przeprosić, ale że coś jest nie tak z tą kawą. No i
Pan kelner przyniósł mi jeszcze poczekajkę. To jest taki świeżo wypiekany chlebek, ta, e, jakaś taka receptura kucharza. Jest bardzo dobry. Już zobaczcie, już spróbowałam zjeść. Zaraz jeszcze sobie spróbuję z oliwą.
o, i tu kolejny przykład właśnie, zobaczcie, weszłam w randomowe jakieś takie miejsce i po prostu każdy taki zakątek to o, takie detale, niby nic. Bo zobaczcie, i takich jest po prostu bardzo dużo. Możecie sobie przynajmniej zobaczyć jeszcze na e, ceny.
Na samej wieży. Widok jest spektakularny, naprawdę ładny. A tu pozdrawiam, e, przypomnijcie mi, bo tu dwóch Polaków spotkałam. E, Magda i, i Szymon.
Magda.
I Szymon z Warszawy.
Cześć, witajcie w nowym vlogu. Ja dzisiaj idę najpierw do kościoła, bo jest niedziela, ale przyjechałam samochodem na plawą plażę, sobie tu postawię. Przejdę się kawałek, potem jak będę wracała, to Wam pokażę kilka ujęć. Ale już się zbliża sezon powolutku, małymi krokami i muszę wszędzie sprawdzać, czy czasami nie trzeba zapłacić za parkingi, więc idziemy zobaczyć. No i właśnie, już jest maj, więc ja za godzinę muszę zapłacić jedno euro. Od pierwszego maja do trzydziestego września ten parking na plawej plaży jest za, za właśnie taką cenę. Jest to zona trzecia. No więc trudno, ale trzeba płacić. Więc trzeba jeszcze podejść. Już przyjechałam, to przyjechałam, ale chciałam zaoszczędzić trochę czasu, żeby już po prostu prosto z kościoła jechać gdzieś dalej, ale gdzie pojadę, to jeszcze nie wiem. E, zobaczę. Ciągnie mnie tak Trogir, bo już dawno nie byłam. Chyba w zeszłym roku, więc może tam pojadę. A samochód mam tam w cieniu, więc bardzo dobra lokalizacja. No zobaczymy. Idę zapłacić. Teraz już mi się drukuje bilet. E, zaraz zobaczymy. E, wzięłam sobie na niecałe dwie godziny, bo czasami się trochę przedłuża w kościele. Nie wiem, dlaczego tak piszczy. Pewnie to jest takie, o, wybieram bilet i możemy lecieć. Można płacić kartą w razie czego. A tak wygląda plawa plaża. E, teraz jeszcze przed południem nawet nie ma plażowiczów, tylko pojedyncze osoby chodzą. A ja idę dalej. Możecie sobie zobaczyć kawałek deptaku. Już niektórzy się plażują, więc jest ok. Jest dosyć ciepło, ale dzisiaj wieje. Nie wiem, czy słyszycie ten wiatr, ale wieje. Tu na plaży, plawej plaży są takie betonowe miejsca do opalania się. Ja pamiętam, jak my kiedyś byliśmy ileś lat temu, nie wiem, z dziesięć, dwanaście. Tutaj to tak mówiliśmy, Boże, jak to dziwnie wygląda. Matko, a teraz jakby już wiemy, że no akurat tutaj na plaży tak to wygląda, że dzięki temu jest więcej miejsc do opalania. No ale rzeczywiście nie jest to tak urocze jak na przykład normalna plaża z leżakami. Ale y, musimy pamiętać, że to jest blisko centrum, co oznacza, że po prostu tutaj plaży nie ma, no bo jest deptak, są hotele i zaraz jest Stare Miasto. Dlatego, ale oczywiście wiedzcie dobrze, że w Vodicach normalne są plaże, tylko akurat tutaj te plaże, które są, się zbliżają właśnie do centrum, są bardzo blisko, no tak właśnie wyglądają.
No ale musicie przyznać, że jest pięknie. Po prostu takie ładne widoki, tam jakaś żaglówka już płynie, więc naprawdę jest prześlicznie. Można iść i iść, więc tutaj też tras spacerowych jest naprawdę dużo. Dobra, już muszę przestać gadać, bo będę filmować i znowu się spóźnię. Znaczy ostatnio się spóźniłam jedną minutę, a nie było tak najgorzej, ale rzeczywiście jak już jest na czas, to trzeba na czas. Tak między nami e, jedenasta to jest godzina w niedzielę, e, kiedy są msze, a potem jeszcze sprawdzę, chyba jeszcze jest osiemnasta. E, i jedna rano, chyba dziewiąta rano, więc można sobie wybrać mszę w niedzielę dla tych osób, które oczywiście chodzą i potrzebują tego. I już widać właśnie Stare Miasto w Vodicach, kościół, też widzicie tam wieżę w odległości, no i Jadrolinię. Pamiętajcie, że w Vodicach można też jechać na tani rejs na pobliskie wyspy, które są właśnie tam. I to jest Prvić i na Zlarin, można też dopłynąć do Szybenika. My chyba płaciliśmy ostatnio, jak wpłynęliśmy, dziesięć euro na Prvić, dziesięć euro za dwie osoby. Chyba w dwie strony, mi się tak wydaje. Jeszcze Wam kiedyś, jak będę znowu, bo też mam taki zamiar, żeby sobie się przepłynąć, to jeszcze Wam powiem dokładnie, ile one kosztują do, w tym sezonie. Natomiast zobaczymy, jak później to będzie wyglądało e, z czasem. Nie wiem, czy dam radę dzisiaj po kościele, może po prostu kiedyś w kolejnym vlogu. I jeszcze małe zbliżenie. Dobra, ja już naprawdę muszę lecieć. Ja już po kościele. Był moment taki strachu, bo było pełno dzieci komunijnych. Ja mówię, kurczę, zapomniałam, że jest maj i pewnie też będą komunia. To wiecie, trwa przynajmniej dwa razy tyle. Ale na szczęście zrobili tutaj komunię wcześniej, więc już tak naprawdę mieliśmy normalną mszę, taką nawet dzisiaj trochę szybciej, bo ostatnio to sześćdziesiąt minut albo więcej, więc trochę, trochę długo. E, dobra, a ja teraz idę e, znowu przez centrum i jeszcze Wam sprawdzę, ile kosztują parkingi w centrum. I teraz jeszcze ceny, jeżeli chodzi o tutaj zonę pierwszą A, czyli w samym centrum. Zobaczcie, przy tym chod-, chodniku. Pomniku chciałam powiedzieć, nieważne. Od pierwszego maja do trzydziestego września za jedną godzinę dwa euro, a cała, całodzienny bilet dwadzieścia sześć euro. No ale to już macie w samym centrum. Tylko że jeżeli będziecie chcieli przyjechać na jakiś, jakiś jeden dzień, czy nawet na dwie, trzy godziny, czasami tutaj jest po prostu pełno samochodów, więc też trzeba, zobaczcie, teraz jest maj i w sumie jest ich sporo, dlatego też no, nie zawsze jest tu miejsce, żeby zaparkować. Ja już w samochodzie i co? No jadę dalej, ale no chciałabym chyba do Trogiru. Jeżeli się uda, to pojadę do Trogiru, ale co będzie, to będzie, to się przekonamy. Wy i ja. No i minus podróżowania to niestety wlewanie paliwa. Ja jak jeżdżę, to no czuję to, że muszę wydawać więcej kasy, no bo wiadomo,
No to jest związane z naszym jeżdżeniem. A zobaczmy teraz cenę paliwa, to mamy jeden trzydzieści, kurczę, chyba pięć za litr. Więc jest naprawdę dobra cena. Napiszcie w komentarzach, ile teraz, po ile teraz paliwo jest dziewięćdziesiątka piątka w Polsce. Jestem bardzo ciekawa. Jedziemy dalej. Zatankowane. Chyba mi wyszło pięćdziesiąt sześć euro. Ale to super, bo do pełna. Jak widzicie, ja już jadę przez most. Przede mną wyspa Ciowo, która jest bardzo niedaleko lotniska. Ej, bardzo ładne ma plaże, nie za duża wyspa, czasami trzeba się wspinać do apartamentów, zależy w jakiej, z jakiej strony macie apartament, ale ogólnie bardzo fajna wyspa, bardzo blisko Trogiru, a ja zaraz będę już w Trogirze.
Dojechałam na parking, dużo miejsc parkingowych, fajnie. Przynajmniej nie trzeba się martwić. No, ale jest mocne słońce, więc zakładam moją najnowszą zdobycz. Jak ktoś oglądał ostatniego vloga, vloga, to wie, że za całe cztery, chyba czterdzieści dziewięć kupiłam to, tą ochronę przeciwsłoneczną, więc naprawdę jestem zadowolona. Trochę jest taka twarda, wiecie, nie jest aż taka plastyczna, ale cóż, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Ale ogólnie bardzo fajnie blokuje słońce, więc ja myślę, że ona się po prostu potem wyrobi, że będzie naprawdę ciekawsza, jeżeli chodzi o tą plastyczność. I zaraz lecimy dalej. Oczywiście trzeba zapłacić za parking, zaraz zobaczę ile, ale wieje. Znaczy to fajnie, bo nie jest tak, tak gorąco. Od pierwszego czerwca to nie ja, pierwszego października do trzydziestego pierwszego maja pięćdziesiąt eurocentów. Dobra.
Dear left brain. Don't say we can't, oh, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't
No i teraz czas na kawę już.
Wiecie, co mi się przytrafiło? Powiem Wam szczerze, że ta kawa po prostu, no niestety, ale nie była dobra. Pierwszy raz w Chorwacji piłam niedobrą kawę, taką gorzką w smaku. Poszłam do pani, bo naprawdę, słuchajcie, nawet dodałam cukru, chociaż ja piję czarną, bez cukru, bez mleka. Poszłam do pani, żeby ją przeprosić, ale że coś jest nie tak z tą kawą. No i powiedziała, że zrobiła mi jakąś brazylijską, ale czekoladowy yy, smak. A, tu nie ma gdzie przejść. No dobra, idę w drugą stronę. Ale Wam powiem szczerze, ja już piłam czekoladowe kawy i no, no nie, po prostu nie mogłam tego przełknąć, więc <laughs> pani mi dała wodę. Nie, ale oczywiście nie musiałam płacić, bo ja, wiecie, dosłownie wzięłam chyba z dwa łyki. Oczywiście chciałam zapłacić, żeby, żeby to było tak w porządku, no ale niestety e, pani powiedziała, że nie, że absolutnie nie mam płacić i, i spokojnie, e, wiecie, zobaczyłam, co to za kawa. Może po prostu to taka kawa, która kompletnie mi nie odpowiada. Też tak może być.
My logic is fair. If his pain is ever gonna stop. 'Cause we both know that one day he's not gonna cry again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end.
Dobra, usiadłam teraz, mam nadzieję, że tutaj się uda, w, w takiej kawiarni, gdzie jest sporo ludzi, więc mam nadzieję, że będzie jedzenie dobre. I tutaj sobie zamówię kawę jeszcze raz. I dostałam menu, więc nie jest tak wcale źle. Eee, widzę, że ja chyba pójdę w to mixed meat with rice, osiemnaście euro. To jest bardzo dobra cena, myślę. A takie inne rzeczy to macie, zobaczcie sobie, możecie zobaczyć risotto, e, potem krewetki, też risotto z krewetkami, więc fajnie to wygląda. Nie jest jakoś super tanio, ale też nie jest potwornie drogo. Drugie podejście z kawą dzisiaj. E, mam nadzieję, że już teraz ta będzie bardzo dobra. No mówię, tamto mi się pierwszy raz takie coś zdarzyło, żeby nie było dobre, więc spróbujemy sobie. Mhm. Jest dobra, więc bardzo dobrze, naprawdę. Już zwątpiłam. Mhm. Bardzo dobra. I pan kelner przyniósł mi jeszcze poczekajkę. To jest taki świeżo wypiekany chlebek, ta, e, jakaś taka receptura kucharza. Jest bardzo dobry. Już zobaczcie, już spróbowałam zjeść. Zaraz jeszcze sobie spróbuję z oliwą. Albo od razu, żebyście wiedzieli, czy jest dobry.
Mhm. Pyszna i bardzo dobra oliwa, naprawdę. Więc słuchajcie, bardzo dobry wybór, przynajmniej na razie. Potem Wam dam znać, jak było dalej. I tak to wygląda to danie, więc mamy trzy rodzaje, cztery rodzaje mięsa i do tego tak kawałek ajwaru. No i frytki oczywiście. Dobrze, że nie jest takie aż bardzo olbrzymie, to znaczy jest olbrzymie, bo ja normalnie na obiad bym zjadła jedno z tego i mniej więcej, no tyle frytek. No zobaczymy, czy dam radę, ale postaram się. Hm. Kochani, jeszcze poznałam bardzo przyjemnych panów. Tutaj y, się zagadaliśmy trochę, żyją na łódce. Nie pokażę Wam reszty, bo niektórzy z nich są znani i nie chcą być, oni są popularni, nie chcą być w sieci. Ale tutaj mamy, what's your name?
Scott.
Scott. Mamy Scotta e, i Scott się nauczył powiedzieć dzień dobry po polsku.
Dzień dobry.
Oh, perfect. I really like that. Okay, so hi, bye. I słuchajcie, ja już jestem po jedzeniu, jak sami widzieliście, jeszcze poznałam e, fajnych ludzi e, i mogę Wam powiedzieć, że jedzenie było bardzo dobre. To jest restauracja, która się nazywa Queen Teuta. Zresztą widzicie, ty, z tyłu e, za mną jest nazwa, więc naprawdę warto tu przyjechać. Teraz muszę Wam trochę wyjaśnić, co się zadziało. Oczywiście w trakcie, kiedy jadłam, też podeszli do mnie właśnie panowie, że, że też mają żonę, ale teraz są na wyjeździe takim bez i czy chcę się do nich dosiąść. Ja mówię, że nie za bardzo, ale na chwilę mogę chociaż przyjść pogadać, więc chwilę pogadaliśmy. Jeden chciał być tylko i wyłącznie na filmie, bo reszta niestety to byli jacyś znani ludzie. Jeden chyba krytyk kulinarny z... z, z Skąd on mówił? Teraz już nie pamiętam, ale chyba z Anglii. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc to było naprawdę fajne. Drugi też nie, bo popularny. <laughs> Jest jeden gościu ze Stanów. No mają taki wypasisty jacht, bo mi oczywiście pokazywali. No i ogólnie żyją teraz sobie, jeżdżą po prostu, pływają tak naprawdę pomiędzy e, tymi wysepkami. Ale oczywiście pogadałam pięć minut z nimi. E, byli bardzo przyjemni, no wiadomo, ale już na mnie czas. Więc lecimy dalej i może jeszcze pokażę kilka ujęć. A najbardziej to mi się podobają właśnie takie stare miejsca, że widać, zobaczcie nade mną, jeszcze nic nie jest odnowione u góry i to ma klimat, bo jak już jest takie odnowione, że widać, że już było remontowane, to dużo lepiej. Natomiast takie miejsca, które są jeszcze takie stare, nienaruszone, wręcz naruszone, ale czasem, to naprawdę wygląda super. Uwielbiam to.
Dear left brain. Don't say we can't, oh, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped.
Jak sami widzicie, ja tak jak filmuję, to nie ma za dużo turystów, ale Udaje mi się takie uchwycić jeszcze puste uliczki. Gdzieś tam jeden lub drugi jest, mówię o turystach, ale rzeczywiście nie ma ich tak dużo jak w sezonie. Ja już Wam kiedyś wspominałam o tym, że uważam, że Trogir naprawdę robi niesamowite wrażenie. Jest na pewno mniejszy niż Split, ale ta atmosfera tego miejsca no, do mnie bardziej przemawia niż Split. Split jest śliczny, jest piękny, naprawdę, ale ja tam tego aż tak nie czuję jak w Trogirze. Dzisiaj typowo chodzę takimi małymi uliczkami, zakamarkami. Oczywiście, że wszystkiego nie nagrywam, no bo wiecie, no bo to byłoby chyba, ten film by miał, nie wiem, z dwie godziny. Natomiast yy, podoba mi się to, że tak naprawdę idziesz, idziesz, idziesz i nagle jest jakaś kafe, kafejka. O, zobaczcie, przed nami jest jakiś taki też stary dom, nieodnowiony jeszcze, a na dole kawiarnia. Więc wygląda to naprawdę super i, i ma to swój klimat. Te wąskie uliczki, naprawdę warto tu przyjechać, uważam. Witaj, też tak, zwiedzasz Trogir, śliczny jesteś. O, i tu kolejny y, przykład właśnie, zobaczcie, weszłam w randomowe jakieś takie miejsce i po prostu każdy taki zakątek to o, takie detale, niby nic. Nie jest to rzucone, jest to przemyślane, a może jest rzucone, no nie wiem, ale chodzi mi o to, że no, robi takie wrażenie, no naprawdę na mnie Trogir zawsze robi wrażenie, dlatego też dzisiaj chciałam się tam, chciałam się tu wybrać. O, i kolejna, mamy po prostu wchodzę, jest jakaś konoba, restauracja, zobaczcie. I takich jest po prostu bardzo dużo. Możecie sobie przynajmniej zobaczyć jeszcze na ceny. Mamy dziesięć euro, czternaście, siedemnaście, szesnaście. Pamiętajcie, że jest maj. E, najczęściej to się zmienia, jak jest już sezon, więc wtedy już jest dużo drożej, ale nie wszędzie z drugiej strony, bo to wszystko zależy od miejsca, też od renomy restauracji. Jeśli jest znana bardzo, to oni sobie, wiecie, biorą i tak więcej, bo wiedzą, że i tak ludzie przyjadą, bo gdzieś tam na jakichś portalach te restauracje są reklamowane, dlatego też no tak to wygląda. A ja jeszcze idę się teraz przejść tutaj wzdłuż nabrzeża. Jak widzicie za mną to już są naprawdę takie olbrzymie, luksusowe jachty, które najczęściej tutaj stoją. Wszyscy się zawsze zastanawiają, czy tam jest jakaś gwiazda, no bo te okna są przyciemnione, więc wygląda to fajnie, ale jednocześnie też tajemniczo. No, najczęściej pewnie nie ma tam żadnych gwiazd, no ale jednak wiecie, no wyobraźnia działa, jak się tego nie widzi. A teraz Wam pokażę właśnie kilka ujęć e, tutaj tego nabrzeża i dochodzimy, chyba to jest z tego co pamiętam twierdza. Dochodzi, do, dojdę z Wami do twierdzy.
Never thought I'd believe in miracles.
You made me realize that you're the only one.
Zobaczcie, to są już restauracje przy samym tutaj porcie. Ja myślałam, że tu będzie dużo drożej, ale są specjalne oferty, na przykład pancake'i plus kawa pięć euro, albo tutaj mamy mieszane mięsa z przystawką taką obok, albo grillowana ryba z przystawką, pewnie jakimiś takimi frytkami po piętnaście euro, więc a zobaczcie, jak to jest blisko tutaj, więc nie ma co się jakby tutaj myśleć sobie, że jak przy, przy porcie to jest drożej, bo niekoniecznie. Czasami walczą o klienta i, i sobie obniżają ceny, albo przynajmniej robią te specjalne oferty. Nie wiem, czy widzicie tego psa. Przed chwilką sobie sam wskoczył do wody. O, i teraz wychodzi. Oj, chyba będzie pani musiała pomóc. <laughs> Pani pomoże mu pewnie. A jeszcze ma pływać. <laughs> Słodki. Ale myślę, że on jest miejscowy, wie co robi. Sam wskoczył, bo widziałam.
Ja już sobie teraz weszłam do twierdzy, dlatego że tak, bilet dla jednej osoby to jest pięć euro. Zaraz wejdę na górę. Mam nadzieję, że mi się komórka nie rozładuje, bo już trochę chodzę tutaj po tym Trogirze. A zaraz wam pokażę ceny.
Teraz tak, dla jednej osoby dorosłej pięć euro, studenci dwa i pół, dzieci od siedmiu do ośmiu lat, osiemnastu lat, przepraszam, dwa i pół, a grupowe trzy pięćdziesiąt. Tak to wygląda ze środka, od środka i zaraz będzie można iść. Jest na pewno taka wizualizacja albo film, gdzieś tutaj pani, aha, tutaj, o, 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 w tej twierdzy będzie można się dowiedzieć czegoś o historii.
Aha, tu jest, zobaczcie, ta, jestem teraz w tej tutaj um, wieży w środku. Tak wygląda. Od, o, i tu jest ten film, o którym mi pani mówiła, e, dotyczący historii tego miejsca, więc można sobie...
Two wooden movable bridges were used to reach the second floor.
Jak słyszycie, jest po angielsku, a napisy po niemiecku.
The tower contains many openings, and the most interesting one is a big hole on the second floor.
Wiecie, to wszystko można sobie wyczytać w internecie, więc ja raczej chciałabym wejść tam na mury i zobaczyć, jaki będzie widok z góry. Marek, sorka, będziesz musiał ze mną jeszcze raz przyjechać, bo ostatnio jak byliśmy, to było już zamknięte, więc zapraszam cię już od razu, mówię, że czekam i przyjadę z tobą jeszcze raz. Jak widzicie, wejście jest takie, no niezbyt, ja nie lubię, bo już o, widzę tam gołębie, nie wiem, czy widać w kamerze. Gołębie sobie siedzą, mam nadzieję, że nie przylecą tutaj. To jest góra tej wieży. Tam przed chwileczką byłam, a żeby wejść i zobaczyć ten panoramiczny widok, to są takie dosyć ostre, wysokie schody, e, ale idę. Jeju, coś na mnie kapnęło. Mam, o, ja już widzę, dobra, dobra, to tylko woda na szczęście. Weszłam po tych stromych schodach, ale to jeszcze nie tu. Muszę znaleźć jeszcze jedno wejście. O, tu są kolejne schody. Hm. Ja w tej sukience dzisiaj to wiecie, no, nie jest to takie łatwe.
Ale nic, idę, idę, bo to nie jest wysoko, spokojnie. Można, o, tam już jest szczyt. Na samej wieży widok jest spektakularny, naprawdę ładny, a tu pozdrawiam, e, przypomnijcie mi, bo dwóch Polaków spotkałam. E, Magda i I Szymon.
Magda?
I Szymon z Warszawy. Oni nie chcą być na kamerze, ale słychać ich głosy, więc będą mogli się potem usłyszeć. Więc całuski dla Was, a zaraz Wam pokażę, jaki jest widok z tej wieży.
Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be laying in the sun. So you can let your hair down. I'll hide all of your worries.
Nowi znajomi już poszli, e, więc życzę Wam fajnego zwiedzania Chorwacji i, i do zobaczenia może jeszcze kiedyś. E, Natomiast ja Wam powiem tak, jeżeli chodzi o ten widok, to jest po prostu przepiękny, warto tu wejść. To jest pięć euro. Ja wiem, że jak jest rodzina, to jest inaczej, bo ja pamiętam, że jak my jeszcze mieliśmy mniejsze dzieci, wszystko razy cztery, to te wakacje już nie wychodzą tak tanio. Wiem o tym bardzo dobrze. Ale pamiętajcie, że jeżeli ktoś akurat może sobie pozwolić, yy, albo yy, po prostu chce zobaczyć to, to miejsce, to warto yy, tutaj się wspiąć. Nie ma, to nie jest bardzo dużo schodów. Yy, już byliśmy na dużo większych wieżach, dlatego też yy, ja polecam.
Time with you. I've seen your smile light up the darkest room.
Wiecie, że Trogir leży niedaleko lotniska Splitu. Lotniska w Splicie, które nie jest w Splicie, właśnie jest bliżej Trogiru. No i niestety tych samolotów tutaj i na Ciovo, i w Trogirze jest sporo i je słychać, więc jeżeli kogoś to denerwuje, to no, na pewno nie wybierajcie tutaj tego miejsca na nocleg, no bo będą wam latały nad głową, zwłaszcza w sezonie, kiedy ich jest sporo. Natomiast jak komuś nie przeszkadza, mi na przykład w ogóle to nie przeszkadza, bo ja się wychowałam w ogóle nie opodal lotniska, więc w Bydgoszczy oczywiście, ale wiecie, mieliśmy wtedy lotnisko wojskowe, to było słychać te samoloty strasznie, bardzo mocno, dlatego też myślę, że jeżeli wam też nie przeszkadza, <laughs> tak jak mi, to możecie sobie spokojnie bukować czy na Ciovo, czy w Trogirze noclegi. Mogę wam jeszcze poopowiadać kilka rzeczy, bo mi się przypomniało. E, dzisiaj jest niedziela, tak jak wam mówiłam, i są też komunie w Chorwacji. E, I tutaj widzę, że też, bo są przepięknie ubrani goście, tak jak w Polsce, myślę też, jak, jak idziemy do kogoś na komunię, to się pięknie ubieramy i też do restauracji, no i wiecie, do kościoła. Ale tutaj jest takie fajne, bo na tym twierdzy teraz sobie to już jestem chyba z piętnaście minut dwadzieścia, bo jestem sama, więc po prostu aż przyjemnie tutaj się czuję jak królewna. <laughs> Ale co chcę powiedzieć, że widziałam przed chwileczką dziewczynkę od komunijną ze swoimi koleżankami i rodzice im po prostu wykupili tutaj bilety, żeby, no mimo, że nie muszą, pomimo tego, że ma oczywiście obiad w restauracji, to może sobie tutaj przyjść na wieżę, pochodzić i sobie tak chodzą, eksplorują z tymi dziewczynkami, więc fajnie wygląda ona w tym wianuszku i jej brygada i chodzą sobie po twierdzy.
Kolejna nowość, bo nie przypominam sobie, żebym to widziała, że mamy Biraj Biciklu, czyli po prostu wypożyczalnia rowerów, tak jak u nas w Polsce. One są wszędzie, w każdym mieście po ileś miejsc takich, gdzie można wypożyczyć. To tutaj z Next Bike, z takiej firmy e, można sobie wziąć rower i rowerem pozwiedzać Trogir.
This life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you. I'm spending all my time. I'm spending all my time.
Ja już z Wami się dziś na dzisiaj żegnam, bo to już chyba wszystko w tym vlogu. Mówię chyba, bo czasami na spontanie coś tam jeszcze zawsze dogram, więc mam nadzieję, że spędziliście ze mną dobry czas. No, to ta twierdza naprawdę robi wrażenie, ale w Trogir to chyba też chodzenie po prostu tymi wąskimi, uroczymi uliczkami. Więc dziękujemy Wam bardzo za Wasze wiadomości, za wszystkie komentarze, za lajki. Witamy też nowych subskrybentów na naszym kanale. Cześć kochani, mam nadzieję, że zostaniecie. Jeżeli będzie się Wam podobać, oczywiście, jak nie, to zawsze każdy musi swojego youtubera znaleźć, takiego, któremu całkowicie odpowiada. Ja to bardzo dobrze rozumiem, bo ja też niektórych lubię, niektórych nie, więc to jest normalne. <laughs> Dlatego też pozdrawiam Was serdecznie. Gdybym już nic nie nagrała więcej, to do zobaczenia w następnym vlogu. Pa! I dodatek specjalny, plaża w Murterze, kąpanie. Popatrzcie.
Wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you.